Na ten moment czekałem ponad rok. Długie poszukiwania, więc wynająłem warsztat samochodowy i nie będę tu naprawiał samochodów, ale od dzisiaj mam nową usługę. Ktoś kupi meble, zanim dostanie mieszkanie, przeprowadza się, trzeba je przechować, to za odpowiednią opłatą przydzielę miejsce paletowe, będzie można coś przechować. No i przede wszystkim można tu zmieścić dodatkowo 3 samochody, bo reszta będzie służyła mi do czegoś innego. Także osoby zainteresowane, które nie chcą sprowadzić sobie na polskich tablicach samochód, mieć go schowany na czas, kiedy będziecie gdzieś w Polsce, czy wyjedziecie i wtedy samochód jest pod opieką, przygotowuje akumulator przed przyjazdem, załaduje. Taka opcja będzie i będzie kosztować 50 euro miesięcznie. Tyle biorą za miejsce garażowe zewnętrzne lub podziemne, gdzie każdy jednak ten samochód widzi i ma do niego dojście. Czekam na zapytania. pedro68@tlen.pl.